Szanowni Państwo, zapraszam do zapoznania się z moimi strategiami inwestycyjnymi o nazwie Ace Active. Dołącz do kapitałów, którymi zarządzam. Andrzej Stefaniak. Dane kontaktowe są podane w tle oraz w opisie filmu. Pozdrawiam!
Witam serdecznie o poranku. Morgan Stanley ostrzega przed wyborami w USA. Tym będziemy się dzisiaj zajmować, więc zostańcie z nami do końca tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków i przypominam, że trwają nasze spotkania z inwestorami z Katowic, z Krakowa i z Warszawy, którzy chcą przystąpić do asset managementu, czyli zarządzania portfelem w niezależnym domu maklerskim, do tych kapitałów, którymi ja zarządzam. Więc jeżeli jesteście zainteresowani takim indywidualnym spotkaniem w tym temacie, to zachęcam do kontaktu z nami. Tam na dole też jest w opisie i w komentarzu numer telefonu i adres e-mail. Zaczynamy! Morgan Stanley ostrzega przed wyborami w USA. Jako że dzisiaj mamy dzień wolny w Stanach Zjednoczonych, rynki nie pracują i prawdopodobnie będziemy mieć w Europie sesję na przeczekanie, na doczekanie, na utrzymanie obecnych poziomów, na wychłodzenie wskaźników, warto zobaczyć trochę szerzej na rynki finansowe, a jako że Morgan Stanley stworzył specjalny raport, który ostrzega przed wyborami w USA w kontekście rynków, i tym, myślę, tematem warto się dzisiaj zająć. Jednak na razie szybki komentarz do twardych danych makroekonomicznych, które pojawiły się wczoraj. Były to dane o sprzedaży detalicznej oraz o produkcji przemysłowej. I proszę pamiętać, że te oba wskaźniki zneutralizowały się. Jeden był lepszy od prognoz, drugi był gorszy od prognoz, ale w szczególności moim zdaniem warto zwrócić uwagę na produkcję przemysłową, która od wielu miesięcy, praktycznie od roku zachowuje się tak, jakby miała tutaj ochotę utworzyć swoje ekstremum, swoje dno. I jeżeli w kolejnych miesiącach, w kolejnych kwartałach będziemy mieć wzrost wskaźnika, będzie to wielka zachęta i będzie to wielkie wspomaganie, takie wsparcie do kolejnej fali ożywienia gospodarczego amerykańskiej gospodarki. Dlatego też będziemy się bardzo z dużą intensywnością przyglądać, jak zachować się będzie wskaźnik produkcji przemysłowej. Inne twarde dane jak sprzedaż detaliczna także jest bardzo istotna i bardzo pozytywne odczyty, zwłaszcza te odczyty lepsze od prognoz, będą stymulowały popyt do tego, żeby znowu kontynuować tą dobrą ścieżkę zachowania indeksów giełdowych i żeby po prostu pchać indeksy giełdowe, zwłaszcza przed wyborami, do tego, żeby były nowe maksima wszechczasów i żeby po prostu hossa była kontynuowana. Natomiast wydarzeniem rynkowym, które moim zdaniem było najciekawsze podczas wczorajszej sesji, był fakt, jak rynek obligacji zdyskontował te dane makroekonomiczne. Zdyskontował je w taki sposób, że jeszcze bardziej inwestorzy zostali utwierdzeni w przekonaniu, że we wrześniu w tym roku będzie pierwsza obniżka stóp procentowych, i że w grudniu w tym roku można oczekiwać kolejnej obniżki stóp procentowych, więc scenariuszem bazowym są dwa razy 25-punktowe obniżki stóp procentowych z przyspieszeniem w 2025 roku. Warto być po prostu tego świadomym, że inwestorzy coraz bardziej miłym okiem spoglądają w kierunku września, staje się on scenariuszem bazowym. Kolejny czynnik, który mógłby wprowadzić następny zamęt w oczekiwaniach, są dane o inflacji PCE, które poznamy w następnych dniach. Jednak myślę, że już teraz te dane są uwzględniane w cenach z powodu tego, że wcześniejsze dane o inflacji konsumenckiej pozytywnie zostały odebrane przez rynek oczekiwań przyszłych stóp procentowych. Na fali europejskich obaw o wynik wyborów we Francji mamy euro-dolara na poziomach niskich. Moim zdaniem na euro-dolarze cały czas walki trwają w okolicach poziomu 1,07, który jest w szczególności istotny. To, że trwa ryzyko polityczne we Francji, które będzie kulminowało na przełomie tego i przyszłego miesiąca, a zwłaszcza na początku lipca, moim zdaniem cały czas sprawia, że jest większe prawdopodobieństwo spadków euro-dolara, dyskontowania negatywnych zdarzeń we francuskiej polityce niż tych zdarzeń optymistycznych. Dlatego też teraz moim zdaniem jeszcze przez te 2-3 tygodnie scenariusz sprzedawania plotek, a później potencjalnego kupowania faktów powinien mieć miejsce, więc na razie czynniki, które mają miejsce w Europie, sprzyjają bardziej wpływowi negatywnemu na euro i umocnienia amerykańskiego dolara. Dlatego też moje nastawienie jest takie, że raczej bardziej prawdopodobne są spadki niż wzrosty głównej pary świata. Proszę zwrócić uwagę na indeksy giełdowe w Stanach Zjednoczonych. Indeks Nasdaq 100 zbliża się do poziomu psychologicznego 20 tysięcy punktów. Znalazłem raport, który sygnalizuje najmocniejsze wykupienie od 2018 roku. Posiłkuje się wskaźnikiem RSI. I dla wszystkich inwestorów, którzy stosują analizę techniczną, należy się wyjaśnienie, ponieważ ja się nie zgadzam z tezami zawartymi w tym raporcie, ponieważ wskaźnik RSI nie sprawdza się w tendencjach wzrostowych, ponieważ jest to wskaźnik bardzo dobry do określania potencjalnego zachowania indeksów giełdowych w konsolidacji, bo jak sama nazwa wskazuje, to jest oscylator, który oscyluje od momentu wykupienia do wyprzedania i generuje on dobre, pozytywne sygnały, jeżeli mamy horyzont cenowy, konsolidację, małą zmienność, a nie w sytuacji, kiedy mamy dynamiczny trend. Utrzymywanie się poziomów ekstremalnie wykupionych w takiej sytuacji przez dłuższy czas jest standardowym zachowaniem i absolutnie nie można w takiej sytuacji mówić o jakichś negatywnych przesłankach, negatywnych dywergencjach. Dlatego też nie przywiązuję się zbytnio do wniosków, które płyną z analizy tego typu narzędzia, analizy technicznej. Przypominam, to jest oscylator i to jest dobre narzędzie do horyzontu cenowego konsolidacji, a nie w sytuacji, kiedy mamy dynamiczny, wyraźny trend. W Stanach Zjednoczonych oczywiście mamy optymizm przed dzisiejszym dniem wolnym. Indeksy giełdowe jednoznacznie potwierdzają, że chcą rosnąć. Jesteśmy jednak w strefie oporów, które są wyznaczone przez poziomy wyprzedzające. Odsyłam do specjalnego majowego materiału o zniesieniach wyprzedzających na indeksie Standard & Poor's. On tam w prawym górnym rogu za chwilę się Państwu pokaże. Moim zdaniem to są tylko sygnały ostrzegawcze. Nie ma oczywiście mowy o zmianie trendu. Dopiero gdyby były zasłonięte luki wzrostowe z poprzedniego tygodnia, to w takiej sytuacji będzie można mówić o sygnałach, które pokazują na potencjalną korektę. Na chwilę obecną jesteśmy bardzo, bardzo daleko oddaleni od tych poziomów, więc scenariusz bazowy jednoznacznie preferuje tutaj wzrosty tak dużych spółek, jak i spółek technologicznych. Jednak na drugim biegunie są małe spółki w Stanach Zjednoczonych reprezentowane przez Russell 2000 i wskaźnik pokazujący indeks Russell do Nasdaqa jest na poziomach minimalnych. Jeszcze nigdy w historii nie było tak niskich odczytów tego wskaźnika, co pokazuje, że po prostu kapitały płyną do tych największych spółek w Stanach Zjednoczonych. Dzisiejsza sesja w Azji jest neutralna z lekkim pozytywnym przesłaniem, ponieważ indeksy giełdowe w Hongkongu rosną, a moim zdaniem jest to dobra wiadomość dla giełdy papierów wartościowych, która ma potencjał ku temu, żeby pomimo potencjalnego horyzontu marazmu podczas dzisiejszej sesji, jednak żeby warszawska giełda i rynki w ogóle emerging market zachowywały się optymistycznie. Dlatego też moim zdaniem w Europie będzie konsolidacja, sesja na przeczekanie, na doczekanie i będzie to sesja pokazu sentymentu i nastrojów. Jeżeli klimat inwestycyjny cały czas jest negatywny, to indeksy giełdowe będą spadać. Jednak jeżeli inwestorzy już zaczęli uwzględniać i uwzględnili w większości przypadków to ryzyko polityczne, to sesja będzie prowzrostowa. I naprawdę warto dzisiaj patrzeć, w którą stronę indeksy giełdowe podążą. Takim lekkim europejskim przewodnikiem stada powinien być indeks DAX. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę? Europejski indeks strachu jest dopiero na poziomach średnich grubo ponad ostatniego roku, dlatego też tutaj nie można jeszcze mówić o jakimś negatywnym przesłaniu płynącym z analizy tego wskaźnika.
W ostatnim czasie pojawiły się informacje o pozycjonowaniu się dużych graczy na tej fali umocnienia amerykańskiego dolara i hedge fundy zdecydowanie zaczęły powiększać netto długie pozycje w amerykańskiej walucie. Warto moim zdaniem na to patrzeć. No i teraz już bezpośrednio odpowiedź na pytanie. Morgan Stanley ostrzega przed wyborami. I tutaj dla Państwa raport, który ostatnio ukazał się na Bloombergu w wersji oryginalnej oraz przetłumaczonej, na co Morgan Stanley teraz zwraca uwagę, w którą stronę inwestorzy według banku będą się pozycjonować i jakie są najbardziej popularne miejsca rynki, na których powinien się koncentrować handel oraz prognozy banku dotyczące tego, gdzie mają być amerykańskie obligacje, co ma się stać z całą krzywą rentowności. Jakie są najważniejsze wnioski? Że Morgan Stanley spodziewa się, że będzie cięcie stóp procentowych, pierwsza obniżka we wrześniu, że rentowności dziesięcioletnich obligacji zakończą ten rok na poziomie 4,10, przypominam, teraz jest poziom 4,23, że będziemy świadkami coraz wyraźnego zmniejszania się różnicy między dwójkami a dziesiątkami, czyli będziemy kończyć proces inwersji krzywej dochodowości, a ten koniec inwersji krzywej ma się zakończyć w pierwszej połowie 2025 roku. I teraz w sytuacji, kiedy wychodzimy z inwersji krzywej dochodowości, dla części inwestorów jest to zły sygnał dla giełd papierów wartościowych, ale jeszcze raz przypomnę, według banku jest to perspektywa dopiero pierwszej połowy 2025 roku, czyli generalne przesłanie Morgan Stanleya dla giełd papierów wartościowych moim zdaniem jeszcze przez najbliższe miesiące jest optymistyczna. I jeszcze raz przypomnę, w tle jest raport w wersji oryginalnej oraz przetłumaczony. Morgan Stanley ostrzega przed wyborami w USA. Moim zdaniem teraz, kiedy mamy sesję bez Stanów Zjednoczonych, warto na chłodno zastanowić się, w którą stronę indeksy giełdowe, rynek ryzyka może podążyć w kolejnych miesiącach przy dyskontowaniu tego najważniejszego wydarzenia w światowej polityce w 2025 roku. Rynek złota jest spokojny, niewiele się tutaj dzieje. Moim zdaniem warto odnotować przejście poziomu 80 dolarów na ropie naftowej, jako że ropa naftowa jest wskaźnikiem wyprzedzającym procesy inflacyjne, więc jeżeli tendencja będzie cały czas wzrostowa, to te odczyty za czerwiec mogą nie być już tak bardzo optymistyczne. To jest ciekawostka. Dodatkowo Bitcoin, który testuje okolice 65 tysięcy dolarów, oznacza to, że przechodzimy przez średnią 50-sesyjną, a w takiej sytuacji może to oznaczać pogłębienie korekty spadkowej. Dlatego też patrzmy na Bitcoina w rejonie 65 tysięcy dolarów. No i na koniec polskie aktywa.
Indeks giełdowy w Stanach Zjednoczonych rośnie, indeksy giełdowe w Hongkongu także rosną, więc pozytywny raczej klimat inwestycyjny rysuje się przed polskimi aktywami podczas dzisiejszej sesji. Zwróćmy uwagę, że oddalamy się nawet od poziomu 4,05 na dolar złotym, to są naprawdę pozytywne informacje. A na następnym wykresie mamy już bezpośrednio odpowiedź na pytanie, co teraz prowadzi właśnie polskiego złotego do umocnienia albo osłabienia. I widać tutaj, jaka jest gigantyczna rola sprawcza siły albo słabości amerykańskiego dolara na waluty całego naszego regionu, zwłaszcza na forinta i na polskiego złotego. W sytuacji, kiedy euro-dolar spada, czyli mamy do czynienia z umocnieniem amerykańskiego dolara, polski złoty traci na wartości, węgierski forint także traci na wartości. Jeżeli jednak sytuacja jest odwrotna i euro-dolar rośnie, czyli amerykański dolar się osłabia, jest wtedy pretekst do tego, żeby kupować polskiego złotego. I ten wykres pokazuje jednoznacznie wpływ światowych przepływów kapitału na zachowania polskiej waluty. Moim zdaniem ci wszyscy, którzy na to bardzo intensywnie zwracają uwagę, mają kolejny argument ku temu, żeby potwierdzać te swoje obserwacje. A warszawski parkiet, przypominam, że trwa okres przed wygasaniem czerwcowych instrumentów pochodnych, więc może się wydarzyć na rynku bardzo wiele różnych niespodziewanych rzeczy. Natomiast moim zdaniem zachowanie indeksu w Hongkongu, jeżeli zostanie dowiezione do końca dzisiejszej sesji, będzie także pozytywnie sprzyjało temu, żebyśmy obserwowali wzrosty indeksów giełdowych w Warszawie. Tak wygląda moim zdaniem sytuacja. Ta dzisiejsza sesja moim zdaniem jest ewidentnym testem sentymentu, nastrojów i tego, w którą stronę inwestorzy pozycjonują się i czy cały czas boją się ryzyka politycznego we Francji. Dzięki za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków i widzimy się i słyszymy w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!